Uwaga! Wstajemy z kanap, odchodzimy od komputera i ćwiczymy razem z sową Wolumeną. Na początek coś prostego. Maszerujemy w miejscu. Uwaga, zmiana. Machamy rękami. Prawa, lewa, prawa, lewa. Sowo Wolumeno, krążymy bioderkami. Dziesięć razy w prawo i dziesięć razy w lewo. Teraz kręcimy skrzydełkami. Jedno skrzydełko, pięć powtórzeń, drugie skrzydełko, pięć powtórzeń. Uwaga, teraz coś trudnego. Dwa kroki w prawo, klaśnięcie. I dwa kroki w lewo, klaśnięcie. Nie wiem, czy dasz radę, sowo Wolumeno, bo teraz uderzamy piętami w ogonki. I na koniec odlatujemy po swoją ulubioną książkę.